Cześć Wam! <laughs> Dzień dobry, słoneczny dzień dzisiaj. Słoneczny dzień dzisiaj, tak, dzień dzisiejszy, dwudziestego pierwszego maja, szesnaście stopni, a będą dwadzieścia cztery, ale co z tego, że jeszcze dzisiaj, jak jutro już znowu brzydko. No, dziękujemy, że jesteście. Grono obserwatorów maleje. Zanim my wyjedziemy, to już będzie garstka osób. <laughs> I to jest a propos ba- babuni w chuście czy Marilyn Monroe. Nawiązuję tutaj do tego zdjęcia Milki w zielonej chuście. I tak mi się skojarzyło z Marilyn Monroe. I tak teraz sobie myślę o tej popularności, nie? Że najpierw ludzie sobie rwą włosy, kurczę, co jeszcze, no, zwłaszcza współcześnie, co jeszcze mogę zrobić, jaki odwalić numer, im durniejszy, tym lepiej, żeby ta popularność nie spadała, że o mnie pisano, mówiono. A, a potem jest już tak, no właśnie, się pojawiają te narkotyki, alkohol, bo już nie mogą znieść tej popularności. No, Milce to nie grozi, zwłaszcza że jest psem. <laughs> No, ale no, wiecie, ile można, nie? Tak jakby ktoś ciągle częstował tą samą piosenką, czy tym samym filmem, no to tutaj też się już nic nie zmienia. A my już za miesiąc i dwa dni, dwudziestego trzeciego czerwca, jedziemy w Bory Tucholskie z Mileczką, z przyczepką, z bagażami. No, myślę, że to będzie już coś nowego, coś ciekawego. Zobaczymy, jak sobie będziemy radzić, bo to i trzeba będzie gdzieś przenocować, naładować akumulatory od skuterów. No nie będzie to dużo kilosów, bo to z dwieście pięćdziesiąt łącznie z powrotem. Ale już dla psa, kiedy będą, my wyjeżdżamy, to tak patrzę na tą długoterminówkę, ona się spełnia z reguły, różnica jest tam dwóch dni, no to będziemy wyjeżdżać akurat w dwadzieścia dwa jakieś tam, no powyżej dwudziestu stopni, więc będzie gorąco. Też nas spotka burza, więc będzie ciekawie. Burza z piorunami. Zawsze to się może zmienić, przecież to jeszcze miesiąc. Ale, ale na pewno będą różne przygody, bo inaczej się nie da przez, w ciągu paru dni, jak będziemy jechali, to zawsze się coś wydarzy. No. Także jeszcze trochę. A my dzisiaj jedziemy na RODO, tylko ja jeszcze na miasto jadę, czy do miasta coś załatwić.
I wracam po Milkę i grzejemy jakieś drobne porządki. No strasznie stanęliśmy przez ten brak ładnej pogody i możliwości sprzątania dalej. Co tu za komunikat? Sprzątania dalej działki po rozbiórce szklarni. No, tak jest pięknie. Przepięknie jest. Także fajnie, że jesteście. Będzie nas mało, ale zacnie. W fajnej atmosferze, ciepłej, miłej przede wszystkim. Do zobaczenia, do usłyszenia. No i, i co? Która to jest? Dziewiąta. Pa, pa. Pozdrawiamy przecież, no wiadomo.